Po prawie jedenastu godzinach dotarliśmy autobusem z Bagan do dworca głównego w Mandalay. Teraz czekamy na autobus do Baganu. Dworzec, jak sami widzicie, wygląda troszeczkę jak z Mad Maxa. No ale takie są uroki takich krajów. Dojechaliśmy do Bagan. E, oczywiście dworzec autobusowy był osiem kilometrów od naszego hotelu. Musieliśmy wziąć taksówkę. Na szczęście z poznanymi kompanami podróży z Niemiec złożyliśmy się na nią. Zapłaciliśmy po dwa tysiące za osobę. No i dojechaliśmy do hotelu. Pokażę Wam, jak wygląda nasz hotelik. Jest teoretycznie w centrum miasta. Tak wygląda centrum miasta. Dziki Zachód. Dyskoteka. Leżaki dla kolonistów. Jest tarasik.
O, tam jakaś procesja idzie.
Nie, to niosą jakieś jedzenie chyba. A może?
Może dla mniszków. A widzieliśmy dzisiaj mniszki żeńskie i mnisiątka. O, patrz.
O, tam jakaś impreza rzeczywiście. Teraz jesteśmy na dachu naszego hotelu. Link do niego będzie w, w opisie pod filmem. Także zerknijcie, jeżeli będziecie zainteresowani pobytem w Królestwie Bagan. Podłoga parzy, więc się tutaj będę streszczał. Śniadanko mamy wliczone w cenę pokoju i śniadanie będzie na dachu jutro rano od siódmej do dziewiątej. Możemy przyjść, o której chcemy w tym przedziale. Tam jest stołóweczka, kuchnia.
Ryzykujesz?
Nie, nie mogę wejść, bo jestem na bosaka, a, a po prostu ten beton jest tak nagrzany, że nie dam rady.
Parzy strasznie. No.
Dobra. Pokażemy Wam jeszcze hol.
Mieszkamy na przedostatnim, nie, w sumie to chyba ostatnim piętrze.
O, a patrz, to są leżaczki, można się na leżaki położyć w cieniu.
O, tutaj. O. Cyk. To jest hall. Tam mamy balkon, na którym już byliśmy. To jest nasz pokój. Tara!
Ma klimatyzacja, co jest mega ważne.
T V. Ma miejsca do pracy dla nas, to jest istotne.
Jakieś tam szafki. Mm, jakieś tam szafki są, ręczniki, szklanki.
Tu jedno, tu drugie.
Telefon do recepcji, jakby co było trzeba.
Pozwolicie, że widoku nie będę wam pokazywał za oknem, bo naprawdę nie ma na co patrzeć. Łazienka. No, tak to mniej więcej wygląda. Spędzimy w tym hotelu najbliższe cztery noce. Mamy skuter, jedziemy do Bagan. Z racji tego, że jest to skuter elektryczny, nadaję mu nazwę Birmański Motyl, ponieważ jest cichy.
Tak, mamy kaski jak na wojnę.
Może być? Yy, plus skutera jest taki, że nie trzeba go zalewać, ale minus jest taki, że ma zasięg do pięćdziesięciu kilometrów, czyli właściwie do dwudziestu pięciu, bo jeszcze trzeba dwadzieścia pięć wrócić.
Do pięćdziesięciu kilometrów.
No ale powinno nam to dla dzisiaj wystarczyć. Jedziemy!
Tak. A teraz słuchajcie tego. Zero dźwięku.
Jak melek.
Jest śmiesznie na drodze, bo jedziemy i nie słyszymy, że jedziemy. Dziwne uczucie.
Zaczynamy eksplorację Królestwa Bagan w Birmie, w Myanmar. E, jeżeli wpiszecie w Google Birma i wciśniecie grafikę, to wszystkie, większość tych obrazków to właśnie z Królestwa Bagan. E, niestety nie ma takiego jakiegoś jednego miejsca, żeby pokazać wam to królestwo w całości. Jest to ogromny teren, osiem na trzynaście kilometrów. E, znajduje się w nim ponad dwa tysiące dwieście świątyń, pagód i innych jakichś takich sakralnych budynków. Co tu jeszcze? Możemy trochę historii. Zaczą-, chyba zaczęto je budować w osiemset pięćdziesiątym czy dziewięćset pięćdziesiątym roku naszej ery. E, natomiast od jedenastego chyba do trzynastego wieku e, Królestwo Bagan, czyli ten cały teren, był stolicą e, cesarstwa Wielkiego Imperium Birmańskiego.
Wielkiego Imperium Birmańskiego. Tak.
E, jest naprawdę bardzo malowniczo. E, latają też wycieczki balonowe nad tym. Niestety my jesteśmy w takiej porze roku, że tych balonów nie ma. Zresztą nawet może nie tyle byśmy lecieli tym balonem, bo bilety są bardzo drogie, co chociażby zrobić parę ujęć z tymi balonami w tle, ale balony nie latają teraz. No a całe królestwo wygląda mniej więcej tak.
O. Tylko tak jak już mówiłem, no nie ma takiego jednego miejsca, żeby to wszystko ogarnąć z góry. Kiedyś można było wchodzić na tę świątynię. Niestety po tam różnych jakichś kataklizmach, tam chyba raz było trzęsienie ziemi, zaraz później były jakieś okropne ulewy. Wszystkie tarasy wyższe zostały zamknięte dla turystów, także zostaje nam zwiedzanie tylko z powierzchni ziemi. No, a drona nie ma. <laughs> Zresztą według mnie dron to oszustwo.
No ale dron tutaj by nagrał i to właśnie nagrałby to to, czego my nie możemy zobaczyć.
Ale dronem ty nie jesteś i później jak przyjeżdżasz w miejsca, które oglądałaś z drona, to się okazuje, że one wcale nie są takie super ekstra i tak fajnie nie wyglądają, jak ci się wydawało.
To jest racja. I tu w zasadzie można odnieść takie wrażenie, bo my się naoglądaliśmy tego Baganu.
No.
A oczywiście tu jest super pięknie i malowniczo i te budowle są niesamowite i one w ogóle robią e, też takie wrażenie na was, że macie świadomość, że to są obiekty, które mają osiemset lat, dziewięćset lat. To jest po prostu niesamowite. Do tego e, te wszystkie różne e, malowidła na sufitach, na, na ścianach, różne jakieś stare posągi. No mega sprawa. No ale jednak zobaczyć to z góry to jest jeszcze przy zachodzie słońca na przykład, to by było to.
Dobra, to ruszamy w pole. Będziemy kręcić co ładniejsze świątynie i pagody. No i to wszystko jakoś ładnie pomontujemy z muzyczką, oczywiście. Zapraszam.
Jak cię traktują?
Dobrze, dają mi samoski. Zostaje pan.
Oprócz samotnych budowli w szczerym polu są też takie miejsca tutaj wypisywane w różnych e, przewodnikach. E, top ten, e, pagoda, którą warto zobaczyć, świątynia, którą warto zobaczyć. I właśnie pod tymi świątyniami e, Disneyland, po prostu. Masa turystów, autobusy, Chińczycy, panie, kramy, wszystko można kupić. O, z jednej strony może taki przystanek raz na jakiś czas, jeżeli się jeździ po tym Bagan, jest potrzebny, bo człowiek może się czegoś napić, może coś zjeść, ale na szczęście nie jest to wszędzie i, i chyba bardzo dobrze. I tak sobie chodzimy, jeździmy po terenie osiem na trzynaście kilometrów i oglądamy. Tutaj pole czosnku, a w polu takie cuda.
Wchodzimy do świątyni Ananda Paya. Jest bardzo fajna świątynia, bardzo malownicza, ale musieliśmy się najpierw przebić przez taką alejkę handlarzy. Idziemy dalej. Kasia się nabawiła miejscowego makijażu.
Tak. Pani mnie pomalowała. To jest, to jest drzewo, ja nie pamiętam, jak to drzewo się nazywa, jakoś na my. I kobiety biorą jakby taki pieniek i go rozcierają na kawałku innego drzewa, który dolewają do tego wody i z tego się taka papka robi, jakby taki, takie błotko. I tym błotkiem się właśnie smarują, tak jak mam na twarzy. I jest to antysłoneczne i przeciwko komarom i na ładną cerę i pani mówi, że będę potem piękna. Pani to zrobiła za darmo, powiedziała od razu, że to jest za, za, za darmo. Oczywiście później chciała, żebym kupiła coś od niej, ale nie kupiłam. Już nie była taka dla mnie miła jak na początku. <laughs> No niestety tutaj tak jest trochę z tym kupowaniem, że wszyscy są dla ciebie mili, jak, tak jak na Sri Lance właśnie było. Ale masz w zamian coś od nich kupić. A jak powiesz, że nie kupisz albo że nie masz pieniędzy, to już nie są dla ciebie mili. No. Czyli jednym słowem wracamy do Pan. Tam są bezinteresownie mili i nie chcą od ciebie pieniędzy.
Ale myślę, że to jest właśnie domena takich miejsc turystycznych i no i samych turystów też. Ci ludzie się zmieniają przez turystów. Takich jak my, między innymi. Oczywiście nie przeczę, że my nie jesteśmy turystami. No, dlatego nie przyjeżdżajcie tutaj. Naprawdę. Szkoda tych ludzi zmieniać.
Przyjeżdżajcie, przyjeżdżajcie. A jeszcze spotkaliśmy pana na motorku, który też miał obrazy i zapytał się mnie po polsku. Chcesz obraz? <laughs> A potem mówi, e, taniej niż w Biedronce. I jeszcze jedno powiedział. E, taniej nie będzie. <laughs> No. Widzicie, w Birmie dwanaście tysięcy kilometrów dalej od Polski koleś pod y, pagodą, która ma tam osiemset czy tam dziewięćset lat, mówi do mnie taniej niż w Biedronce. Grubo.
Patrzcie na te konie. pięćdziesiąt stopni.
Wożą turystów po Baganie. Niech was ręka boska broni wziąć taką dorożkę.
No, słuchajcie, serce nam po prostu pęka. Naprawdę. My nie jesteśmy w stanie stać, bo jest nam tak gorąco. A te biedne zwierzaki stoją. Mam wrażenie, że on się w ogóle chyba trzęsie cały ten koń.
Będzie burza.
Ale zdążyliśmy uciec. Nasz motylek też. Zaczyna nas trochę zalewać. Tam są pa- O, ale się błysnęło, widzieliście? Tam są pagody przed nami, ale ich po prostu... Ale ich nie widać. Chyba tu utknęliśmy. I co, żołnierzu?
Eee, walnęło blisko. O.
Ja się boję.
No, jesteśmy pod drzewem.
Ja się boję.
Wali jak ruska artyleria.
Jesteśmy tutaj bezpieczni.
Nie mam pojęcia. Na pewno bardziej niż na Giewoncie.
Widziałeś?
Tak. Jesteśmy na górce w oczekiwaniu na zachód słońca. Górkę znaleźliśmy przez internet, bo na mapach no może i jest, ale musieliśmy znaleźć, która jest najlepsza. I ta jest podobno najlepsza. E, widać, co tu się dzieje już powoli.
Pokaż, ile ważek lata. Słuchajcie, całą drogę zamordowaliśmy pełno ważek po drodze.
To już się ludzie zbierają.
Tam już pod, pod, pod wejściem Disneyland. Sprawdzają tutaj, słuchajcie, bilety, które musieliśmy kupić przy wjeździe do Bagan, także miejcie je ze sobą, jakby co, pamiętajcie. A stąd widać całą pan panoramę. O, tak to wygląda z góry. Hey mate!